Witam Państwa, Izabela Litwin. Dziś chciałabym powiedzieć o tym, co najbardziej mnie zbulwersowało w ostatnim czasie. Otóż tygodnik Newsweek ogłosił listę darczyńców utrzymujących partię pana Petru. To są osoby fizyczne i firmy, które wpłacają datki na tą partię. Na partię nie banksterów, bo się okazuje, że jest to po prostu partia windykatorów. Największym dawcą, który dał najwięcej pieniędzy tejżeż partii, jest firma Kruk. Największa polska firma windykacyjna. Znacie ją Państwo, bo mamy sześć i pół miliona tytułów egzekucyjnych, więc te egzekucje dotyczą ogromnej masy ludzi. Pamiętajcie na przyszłość, kiedy będziecie głosować, że z Was ściągnięte pieniądze idą na tą właśnie partię. A więc do następnych wyborów, mam nadzieję, nie na partię pana Petru. Dziękuję bardzo.